Tu ksiądz Sebastian Madejski.
Dzisiaj jest dziesiątego września dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Znajdujemy fragment z Księgi Nehemiasza, dziewiąty rozdział, trzydziesty drugi werset. Boże nasz, Boże wielki, potężny i straszny, który dotrzymujesz przymierza i łaski, niechaj nie wyda Ci się małym ten cały mozół, jaki nas spotkał. List apostoła Pawła do Rzymian, ósmy rozdział, wersety trzydziesty ósmy i trzydziesty dziewiąty. Jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Drodzy, dzisiejsze fragmenty Pisma Świętego mówią nam o zbawieniu, o Bożej pomocy. I czasem w życiu naszym zdarza się tak, jak tutaj w Księdze Nehemiasza znajdujemy, że ten mozół i trud zdają się nas przygniatać. Pozwólcie, że użyję takiego przykładu. Kiedy ostatnio z młodzieżą byłem na Mazurach, jeździliśmy na rowerach i jest taki moment, kiedy brakuje sił, kiedy już człowiek po prostu męczy się i myśli sobie, po co mi to wszystko, po co w ogóle zabrałem się do tego, aby wyjechać w drogę. Ile jeszcze, a może skrócić sobie trochę tę drogę, może zawrócić, może jakąś inną trasą pojechać. Tak samo jest w naszym duchowym życiu. Czasem pojawiają się takie wyzwania przed nami, że myślimy sobie, po co nam to wszystko. Ten cały mozół, jaki nas spotyka, ten trud, z jakimi się, z jakim się mierzymy, również towarzyszył Nehemiaszowi, Ezdraszowi, a także wszystkim prorokom Starego Testamentu, kiedy wyzwania, z jakimi mierzyli się, z jakimi ich Bóg skonfrontował, wydawały się dla nich za trudne. Wtedy modlili się, wzywali Boga, wspominali na przymierze, na słowo, jakie dał swojemu ludowi, na łaskę, którą im obiecał. Tak samo i w naszym życiu. Powinniśmy przypominać sobie, że Bóg nas widzi, że widzi nasz trud, nasz ból, nasze zmagania. Mało tego, nie lekceważy ich.
I ten opis, jaki znajdujemy w Księdze Nehemiasza, to nie tylko opis Bożego majestatu, ale także opis Bożej wierności. Wierności wobec wszystkich tych, którzy Bogu ufają, którzy modlą się do Niego, którzy w obliczu trudu i mozołu, różnych problemów, jakie się nawarstwiają, ufają Bożemu przymierzu, ufają Bożemu Słowu, Bożym obietnicom. Apostoł Paweł w liście do Rzymian idzie jeszcze dalej. On nie tylko zapewnia, że Bóg nas widzi. Apostoł ogłasza, że nic nie może nas odłączyć od Bożej miłości. I tutaj wymienia różne rzeczywistości, które dla człowieka wydają się niezmierzone, nieogarnięte, nie do pokonania. Wymienia śmierć, wymienia życie, wymienia potęgi duchowe, niebieskie, wymienia czas, przestrzeń. Ta Boża miłość, która nie zna granic, nie cofa się, nie ustaje, ona jest silniejsza od tego wszystkiego, co nas przygniata, co wydaje nam się, że jest nad nami, że góruje nad nami. Boża miłość nas wspomaga w obliczu tych problemów, mozołu, trudu, z jakim się mierzymy. No bo jeżeli Bóg powołał nas do czegoś, do zrobienia czegoś konkretnego, tak jak Nehemiasza, Ezdrasza czy apostoła Pawła, jeśli Bóg faktycznie nas do tego powołał, to dotrzyma swojego słowa i sprawi, że wypełnimy tę misję, wypełnimy to nasze powołanie. Tylko pytanie jest czasem, które może zasiać w nas nieprzyjaciel, następujące. Dobrze, mój drogi, skąd wiesz, że to, co przed tobą stoi, to, co przedsięwziąłeś, to, co uważasz za zadanie do wykonania, jest z Bożej woli? Może to są twoje jakieś ambicje, twoje własne cele, niekoniecznie zgodne z tym, do czego cię Bóg powołuje. Aby odgadnąć, aby zrozumieć, aby pojąć, do czego Bóg nas powołuje, potrzebujemy Słowa Bożego. Bez tego trudno, nawet niemożliwe jest to, aby się odnaleźć w tym świecie. To Słowo Boże umacnia nas dzisiaj w sposób szczególny, że Bóg nam towarzyszy i widzi nasze zmagania, że Jego miłość jest silniejsza, że nic nas nie odłączy od Bożej miłości.
Dlatego warto jest o tym pamiętać, niezależnie przed jakimi wyzwaniami stoimy, niezależnie z czym się mierzysz, niezależnie jakie masz zadania do wykonania, niezależnie jakie cele przedsięwziąłeś, na jakie się zdecydowałaś, to nie zapominaj, że nikt nic cię nie odłączy od miłości Bożej. Ani wysokość, ani głębokość, ani moce, ani żadne inne stworzenie nie zdoła cię odłączyć od miłości Bożej, która jest w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Jeżeli Jezus jest twoim Panem, jeżeli Jezus jest twoim przewodnikiem, jeżeli to, co robisz w swoim życiu, streszcza się w tym, że chcesz naśladować Jezusa, to nie obawiaj się. Oto miłość Boża towarzyszy ci, ponieważ w Jezusie Chrystusie odkrywamy tę miłość i zachęcam Ciebie do tej miłości każdego dnia. Zastanów się teraz. Bóg nie zapomina o Tobie. Twój mozół, problemy nie są Mu obojętne. Jego miłość trwa niezależnie od okoliczności i od Twoich błędów, Twoich decyzji. W tej miłości możesz żyć z wdzięcznością, nadzieją, pokojem, albo o niej zapominać i tracić siły. Zachęcam Cię dzisiaj te teksty biblijne do tego, abyś czerpał, czerpała z tych tekstów właśnie pociechę, zachętę do miłości, do miłości Bożej, która daje nam siły do tego, aby przemierzać ten świat, naśladując naszego Pana Jezusa Chrystusa w tym powołaniu, w którym jesteśmy, czy to będzie powołanie do pracy takiej czy innej, czy też do opieki nad tą czy inną osobą, do bycia nauczycielem, przewodnikiem, kierownikiem, menadżerem. To powołanie Jezusowe może być wykonywane w różnym kontekście. Oczywiście warto się modlić o to, aby Bóg wskazał nam odpowiednie powołanie, ale to, co robisz w swoim życiu, zapewne czujesz, że jest dobre bądź złe. I to też jest sprawa Ducha Świętego, który kieruje naszymi ścieżkami. Pomódlmy się modlitwą ze śpiewnika ewangelickiego.
Pomóż mi, Panie, żyć w stałej świadomości tego wszystkiego, co było i co jest bogactwem moich dni. Nie chcę się skarżyć na to, co mi jest ciężarem. Czerpię radość swojej wielkiej wierności i mam pewność Twojego przebaczenia. Nie wiem, ile jeszcze czasu mi odmierzono. Dlatego chcę Tobie, dobry Boże, dziękować za każdy dzień, za każdą chwilę, którą pozwalasz mi przeżyć. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie, ku żywotowi wiecznemu. Amen.